No, witam, witam, halo, halo. E, z tej strony oczywiście Skonn. Witam was w sylwestrowym Wild Rifcie.
Dawno, dawno temu był sobie chłopiec Yeti.
Mam nadzieję, że będzie fajnie, że będą różne rzeczy.
Ale tym razem to ja będę Yeti.
E, w końcu naumiałem się dawać Wild Rifta na telefon. E, z telefonu na komputer.
Założę się, że będziemy się tam świetnie bawić.
Więc oby było zajebiście. Dobra, napierdalamy.
Ty jedz, a ja ich patrz, Lilu.
Podpierdalamy red buffa. Prędzej, kurwa, mam już first blooda. Mega drip. Czekaj, bo... A, to jest Ewelinka. Powinienem robić rolling! Tak, zjebałem.
Nie bójcie się, drodzy awanturnicy. Kto z Yetim zadziera, tego chłopiec sponiewiera.
Jej tu nie ma. Okej. Rolling. W sensie prawie rolling. Dobra, bo ja nie mam pojęcia, gdzie jest Evelynn, ale ją wy wykurzyłem stąd, wykurzyłem stąd.
Śnieżka nigdy nie jest tylko śnieżką, jeśli wierzysz w magię.
Okej, S, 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 wygram, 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 wygram. Teraz wygraliśmy, teraz wygraliśmy. Dobra, teraz powinno być już chyba na S, tylko...
Trzęście się, złoczyńcy!
Dobra, co ty gadasz?
Tu będzie największa śnieżka na świecie!
Blisko, blisko, blisko! Blisko! Rolling! Rolling!
Śnieżką, jeśli wierzysz w magię.
I am rolling!
Nie chcemy cię skrzywdzić.
Dobra, na S się, wygrywamy to.
Założę się, że będziemy się tam świetnie bawić.
Czy jeszcze trochę podgłośnić muzykę, żeby była pompa. Dobra, lecimy dalej. Dobra, teraz tak możemy grać, teraz tak możemy grać i to na luzie, na luzie.
Tak, dokładnie!
Dobra, wygrywamy w goldzie, jest git, jest wykurwiście.
Z drogi śledzie Yeti jedzie!
To, ej, ej, czemu Sivir się wyjebała? Czemu Sivir się wyjebała? Sivir się wyjebała! Na Renektoniarza? Co jest to kurwy?
Kto z Yetim zadziera, tego chłopiec sponiewiera.
What the fuck? Ej! Oni idą. They, they are coming, they are come, they are come. I'm there, I'm there, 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 there. Ja pierdolę, chłop zrobi double killa. What?
Lub zna drogę. On zna wiele rzeczy.
Brat zrobił double killa. Brat jest popierdolony. Dobra. Będę po swoje rzeczy.
Żeby posłyszeć. Jakby ktoś pytał o muzyczkę, polecam na Spotify'u tą.
Ty ich pędz, a ja im pac, Willu.
A Kesha Euf playlist. Znajdziecie. Będziecie wiedzieć. Będziecie wiedzieć. Trust me. Dobra. Możecie w komentarzach pisać, jak wam idą Sylwestra, jak wam poszły święta.
No to w drogę, Śnieżko!
Łej, co oni chcieli mnie zobaczyć? Nie tym razem.
Nie.
Skurwysyny. A, dobra. Muzyczka jest, wszystko jest. Nie wiem, gdzie powinienem robić rolling.
Na drogę. On zna wiele rzeczy.
Okej, już mam swój cel, już mam swój cel. I'm there, I'm there! I'm rolling! I'm rolling! Let's go! Bomba!
Śnieżka nigdy nie Śnieżką, jeśli wierzysz
We get it! Oh yeah! Dobra. A mamy jeszcze pięćdziesiąt sekund, to jest dużo. Do wszystkich rzeczy. Dobra, Evelyn była gdzieś tu. A to jej zaraz nie będzie. <laughs> Łe, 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 łe. Ej, co jest? Kuźwa, mój... Moja drużyna wygrywa! Moja drużyna wygrywa. Czajcie to? Wait, bro! You are rolling! What is wrong? Brat! Co to odpierdalasz? Okej, I'm rolling, I'm rolling, I'm rolling! Never mind, never mind, never mind, never mind.
Właśnie ogarnąłem.
Dobra, zabili mnie, ale to nic. Przeżyłem. That's nothing, that's nothing, that's nothing, that's nothing. Dobra, ten rak, rakaniarz, rakaniarz zdech, bardzo dobrze, bardzo dobrze. O kurwa, to Evelyn. Nie jest fleszyk. Ej, ej, ej. Ej, tak, ta Jinx przesadziła.
Śnieżka nigdy Śnieżką.
Dobra, trzeba im pomóc. Let's rolling! Chyba nie ma ghosta, nie ma ghosta, nie ma ghosta, no ghost, no ghost, no ghost. Maybe I can, maybe I can, maybe I can. I can, I can, okay. Now I can. Fuck my, fuck my life. Dobra, to nic. We have Drake, we have Drake, we have Drake, we have Drake, we have Drake. That's good, that's great, that's great. No, wow. Wow! Hasta la vista, motherfucker. Boom.
Tylko dla ciebie.
Bomba! Haha!
Chyba zaszliśmy mu pod łuskę.
Oh, fuck, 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 fuck. No i zdechłem.
Z jednym zadziera, tego chłopiec poniwiera.
That, that was problematic, ale daliśmy radę, daliśmy radę. Dobra, coś H P, coś H P, coś H P, coś H P.
Uderzaj szybko!
Jebać O P. Jebać O P, robimy mojego sławnie niesławnego bolida. dwa D. I to jest broken, pamiętajcie widzowie, to jest broken.
Ktoś potrzebuje naszej pomocy.
Rolling? Jeszcze nie. A może?
Większa śmieszka
Let's roll!
Nie chcemy cię skrzywdzić.
No i mamy to. I lecimy teraz. O kurwa mać! Ej bratki, co wy odpierdalacie? Bomba! I get it! Yes, kurwa! Mamy to! Jest git, jest git. No i bombastycznie, kurwa. Mamy to. Mam nadzieję, że jakość wideo, którą widzicie, będzie na satysfakcjonującym poziomie, ale też na takim, że będę kurwa w stanie. Eee. O chuj. Ej, będzie <laughs> wysoka jakość wideo.
Założę się, że będziemy się tam świetnie bawić.
No trudno. Mam nadzieję, że będę w stanie w ogóle przesłać to do Sylwestra. Nagrywam drugi dzień świąt, ponieważ mam teraz chwilowo wolne.
Ty ich Benz, a ja ich Batman.
Chwilowo. E, mam wolną chatę. Ale nie wiem na jak długo. W sensie wiem, ale nie wiem, czy nie będę musiał robić jeszcze czegoś potem.
Ślecie i niedźwiedzie.
Żeby skutecznie a, ograniczyło mój free time. Ale wiecie, o co chodzi. You know what I mean, you know what I mean. Hubskara im robimy, hubskara im robimy. Let's roll in. Rolling! O kurwa, nie trafiłem!
Nigdy nie jest tylko śmieszką, jeśli wierzy.
Bomba! Kurwa! Mamy to!
Strzeżcie się, złoczyńcy! To będzie największa śmieszka na świecie!
Idź bomb! O kurwa! Ale mi bombę sprzedała.
Nie zostawiaj mnie!
Hej, tego się nie spodziewałem tak trochę. <laughs> Evelynn mega broken. Ej, ktoś coś pisał? Ej, zobacz mi się. Więc stwierdziłem, że a ciul tam, jak jest yy, ten Sylwester, a to zrobię Sylwester z Naimadem, jak robię co roku zresztą, chyba co roku, nie wiem czy...
Zna drogę. Zna wiele rzeczy.
A i w zeszłym roku coś było? Ja pamiętam, że dwa lata temu nagrywałem yy, Pomoc trzeba.
Śmieszki nie mają
Czy pomoc była potrzebna? Nie pamiętam. E, e, ult, ult! Gdzie był kurwa ult? Gdzie był kurwa ult? No do chuja jasnego!
Dobra. Pierdalanie się frontowe nie było dobrym pomysłem. To nie był dobry pomysł. E, mam nadzieję, że mikrofon nie będzie wam przeszkadzać, bo ja zabrałem tego swojego lepszego.
Ktoś potrzebuje naszej pomocy.
Mam ten ociupinkę gorszy. E, ze słuchawek. Ej, czy bratkowie się wypierdolili właśnie w tym momencie? O, brat! Haha, well! O kurwa!
Założę się, że będziemy się tam świetnie bawić.
We get it! Oh fuck! Ej, brat! Ej, sis, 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 co ty odpierdalasz?
To zjebów zabiera, chłopiec sponiewiera.
Co ty odpierdalasz? Ale cię chłopiec sponiewiera! We get it! We are unstoppable! Dobra, gdzie teraz? Po Drake'a, po Drake'a, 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 Drake'a.
Śnieżka nigdy nie jest tylko śnieżką, jeśli wierzysz w magię.
Let's go for a Drake, let's go for a Drake, let's go for a Drake.
To trochę pazurów, Willu.
Um, got them, got them, got them. Jakim cudem ona to przyszła, jakim cudem ona to... Dlaczego uderzyłem w Renektona, a nie Drake'a? Co do kurwy? What the fuck happened? Why it happened? Why, kurwa? To nie ma sensu. M, to był M, bo on ma, że ult ma więcej obrażeń. To bardzo dobrze! Będziemy napierdalać!
Willu zna drogę.
No to lecimy. Ej, bratki się wpierdalają.
On zna wiele rzeczy.
No to trzeba lecieć. Czy Evelynn rozpierdolimy? Evelynn rozpierdalamy! Let's go! Bomba!
Weźcie się, złoczyńcy.
O ty kurwo. Bomba! Haha!
Większa śnieżka na świecie!
And we get it, we get it, we get it. Wygrywamy na każdej linii frontu. Bardzo dobrze, tak to się robi.
Właśnie ogarnąłem, że...
Ej, tu jest ten ziomek. On ma mega drip. Ziomek ma mega drip.
Um, powinni mi pomóc może? Tak mi się zdaje, nie? Nie mam aż takiego heala, nie? To może być problem. Naprawdę byłoby mega wykurwiście, gdybyście mi pomogli.
On zna wiele rzeczy.
Aha, chuj jej w pizdę. Jebana Ahri, kurwa. Dobra, dobra. Sivir to zrobić, Sivir to zrobić. Róbcie, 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 Drake'a, róbcie, róbcie. Czemu przestaliście? Czemu przestali? Co do kurwy? Excuse me, what the fuck? What the fuck? Nie, naprawdę, to kurwa nie ma sensu to, co oni odpierdolili. No, no tak bywa czasami, no. No trudno. Dobra, bo ja mam max H P bonusowe, więc ja mogę sobie to buildować. I to jest mega broken, to jest mega dobry item.
Potrzebuje naszej pomocy.
Nie pamiętam, z kim robiłem tego bolida pod tanka, który ten, ale ma sens, widzowie.
Nie chcemy cię skrzywdzić.
Let's roll!
No to w drogę, Śnieżko!
A kurwa! Źle! Chciałem ugryźć Blue Buffa! Było blisko. Było blisko. Było bardzo blisko. Słuchajcie, to było bardzo blisko, widzowie. To było bardzo blisko, widzowie. Jakby to powiedział David Jasper.
The cosmological show begins.
To było bardzo blisko, widzowie, to było bardzo blisko. Piję piwo Lech, to jest oryginalny Lech z Krynicy Zdrój. Powtarzam, to jest oryginalny Lech. E, piwo, oryginalny Lech z Krynicy Zdrój. Powtarzam. Let's fucking roll!
Założę się, że będziemy się tam świetnie bawić.
Bratki, czy on to powiedział? Czy to nie jest wygenerowane komputerowo? Nie no, to było wygenerowane komputerowo, ja nie wierzę, żeby to powiedział. Byście zauważyli, to niby mam mało obrażeń, ale patrzcie! Jebać to! Motherfuckers, dobra.
To będzie największa śnieżka na świecie!
Bo ja nie mam już takiej dużej przewagi w goldzie, jak, jaką miałem
Włóż w to trochę pazurów, Milu.
niegdyś, ale to nic. Everything is possible!
Właśnie ogarnąłem, że hamulców!
O kurwa, ej, bo mnie zespotowali. To oni... To, ej, oni mają we mnie wyjebane?
Zna drogę. On zna wiele rzeczy.
Ej, chuj, bo kur...
Chyba idę po Drake'a, czy nie? Nie, nie mogę iść po Drake'a, nie mogę iść po Drake'a. We need to roll, we need to roll, we need to roll! We need to roll! I'm spinning for win! I'm spinning for win! Let's go!
Kto z jednym zadziera, tego
Bam! Kurwa mać, jakim cudem ona to przeżyła? Ja pierdolę! Jak? Widzowie, jak to się wydarzyło? Jak to się wydarzyło? Ej, nie poważnie! Co się odjebało tam? Czy ja? Czy mój ult nie ma obrażeń? Is that my ult doesn't have damage? Absolute zero! It's absolute zero damage? What the fuck? Dobra, idę po chlanie, idę po chlanie. Jeśli mnie słyszycie, mam słuchawki na łbie, ale idę po chlanie. Piwo oryginalny Lech, Krynice Zdrój.
Ktoś potrzebuje naszej pomocy. Nie chcemy cię skrzywdzić.
Dobra. I'm into spin, I'm into spin, I'm into spin.
Willum zna drogę.
Bomba! Kurwa! No jakim cudem ona przeżyła to do chuja? To nie powinno mieć miejsca. There's exit. Bratki, to chyba tak nie powinno wyglądać. To chyba nie tak powinno wyglądać. Dobra, to chce ich porobić, to chce ich porobić. Double kill! Let's go! Dobra, I think, I think it is possible. It's possible. It's possible to rolling. Repeat after me. Three, two, one. And let's roll. Let's roll. Let's fucking go! Kurwa! Wygraliśmy! Mega Dream!